Witam wszystkich serdecznie ze Słonecznego Żywca. Dzisiaj taki nietypowy odcinek. Naprawa blacharsko-lakiernicza takiego Tiguana. I co nas tutaj powstrzymało? Trzeba było przezbroić, zdemontować tą małą szybkę z drzwi tylnych i przełożyć tą, która była w samochodzie, bo wymienialiśmy drzwi. Zobaczcie. Tutaj są takie otwory, w których mocowana jest ta szybka. Szybka posiada dwa takie kołki. Te kołki to są kołki szybkiego montażu, one przytwierdzone są do tej szybki. Mają tutaj te zatrzaski. I musimy się dostać między szybkę a ramkę drzwi. Jednym śrubokręcikiem płaskim musimy sobie trzymać z jednej strony ten zatrzask, żeby go jakby uwolnić, a z drugiej strony takim powiedzmy oto haczykiem też ten zatrzask wcisnąć i jakąś łyżką plastikową zablokować, żeby nam to nie wskoczyło. Po czym trzeba zrobić to samo z drugim kołkiem, bo drugi kołek jest identyczny. Może inny kolor, ale identyczna zasada działania. I powiem Wam, że przezbrojenie drzwi właśnie z tego powodu jest bardzo czasochłonne, bo nie idzie tego pospieszyć, bo przy jakimś gwałtowniejszym manewrowaniu po prostu szybka pęknie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie ze Słonecznego Żywca. Kazek Lakiernik.